Witamy w Altea i tej pięknej nieruchomości za osiemset sześćdziesiąt pięć euro.
Welcome to Altea and this beautiful property for eight hundred sixty-five thousand euros.
Mamy prywatny basen, prywatne miejsce parkingowe, trzy sypialnie, dwie łazienki i jest wyjątkowy w swoim designie.
We've got a private pool, private parking space, three bedrooms, two bathrooms, and it's unique in its design. Beautiful, surrounded by nature, and also the beautiful mountain view.
Piękne w otoczeniu przyrody, a także piękny widok na góry. Cześć wszystkim i witamy w W T G Spain kropka com.
Hi everyone, and welcome to W T G Spain dot com.
Wszystkie nowe właściwości, takie jak znasz w jednym portalu.
All new properties, like you know, in one portal.
Wielkość działki na osiemset osiemnaście metrów kwadratowych i pochodzi z przestronnym tarasem dwudziestu siedmiu metrów kwadratowych.
Plot size is eight hundred eighteen square meters and it comes with a spacious terrace of twenty-seven square meters.
Wielkość basenu wynosi dwadzieścia dziewięć metrów kwadratowych i jest wyposażony w prysznic na zewnątrz.
The size of the pool is twenty-nine square meters and it comes with an outside shower.
Ta willa ma przestronną piwnicę o powierzchni siedemdziesięciu metrów kwadratowych, ale niestety nie możemy jej pokazać, ponieważ jest w budowie.
This villa has a spacious basement of seventy square meters, but unfortunately we cannot show it to you because it's under construction.
Poza tym istnieje system bezpieczeństwa na zewnątrz nieruchomości, dzięki czemu twój dom jest w pełni chroniony.
Besides, there is a security system outside the property, making your home fully protected. All bedrooms, master suite, bedroom number one and two also have an access to the pool.
Wszyscy weterani w Master Suite, weteran numer jeden i dwa również mają dostęp do basenu. Nie tylko to, ale także w tym czasie znajdują się na różnych poziomach tarasu.
Not only that, but also in this time they are in different terrace levels. As you can see, you can go, you can take a chair, you can sit here, relax.
Jak widać, możesz iść, możesz wziąć krzesło, możesz tu usiąść, zrelaksować się. Masz dużo miejsca na korzystanie z basenu z tych tarasów lub z własnego i prywatnego tarasu we własnej sypialni.
You've got plenty of space for enjoying the pool from this terrace or from your own particular and private terrace in your own bedroom.
Witamy na parkingu.
Welcome to the parking space. We've got a lot of space here to fit even four cars if you squeeze it.
Mamy tu dużo miejsca, aby zmieścić nawet cztery samochody, jeśli jesteś wykwintny. Jeden tutaj, trzy z rzędu owinięte tam.
One here, three in a row wrapped there. You can use this space for much more, not only for parking.
Możesz wykorzystać tę przestrzeń do znacznie więcej, nie tylko do parku, ale także do relaksu.
It's a chill out area as well. You've got a lot of green areas.
Masz dużo terenów zielonych.
You are surrounded by astonishing views.
Jesteś otoczony zadziwiającymi widokami.
Look over there, just the mountains.
Spójrz tam, tylko góry.
If you can breathe the air, you would feel this is clean, the purest air in the world.
Jeśli możesz oddychać powietrzem, poczujesz, że jest to czyste, najczystsze powietrze na świecie.
Let's see our astonishing villa inside.
Zobaczmy więc naszą zadziwiającą willę w środku. Witamy w tej wspaniałej, otwartej przestrzeni.
Welcome to this magnificent open floor space, unique in its design with our own cava, if you prefer to put your wine bottles here from your collection.
Wyjątkowy i to znak z naszym własnym kawę, jeśli wolisz umieścić tutaj swoje butelki wina ze swojej kolekcji.
We've got also a nylon with a beautiful kitchen, everything state of the art, especially the appliances, and everything in its minimalistic approach makes you feel that you have a lot of space, and indeed you have.
Mamy również nylon z piękną kuchnią. Wszystko, co najnowocześniejsze, zwłaszcza urządzenia i wszystko w minimalistycznym podejściu sprawia, że czujesz, że masz dużo miejsca. I rzeczywiście masz. Również duże okna, duże ekrany kadrowania, widoki dla ciebie w otoczeniu przyrody, a także widoki na góry.
Also the big windows, big screens, framing the views for you, surrounded by nature, and also the mountains views.
Powierzchnia nieruchomości wynosi dwieście dziewięćdziesiąt jeden metrów kwadratowych, jest wyposażona w porcelanową podłogę, elektryczne okiennice na wszystkich oknach, a także doskonały system izolacji.
The property size is two hundred ninety-one square meters, comes with porcelain flooring, electric shutters on all the windows, as well as an excellent insulation system. All furniture is installed and already included within the price.
Wszystkie meble są zainstalowane i już wliczone w cenę.
I feel it's as if my home.
Czuję się to mój dom.
And now we're gonna see the master suite, guys.
A teraz zobaczymy, jak chłopaki z Master Suite idą za mną.
Follow me.
I witamy w Master Suite.
And welcome to the master suite.
To niesamowite.
This is amazing.
Podoba mi się połączenie kolorów i kadrowanie widoku tutaj.
I like the combination of colors and the framing of the view here. Big, big double glazed windows, wide color, and a wood imitation with a perfect master Bathroom.
Duże, duże okna z podwójną glazurą, szeroki kołnierz i imitacja drewna z idealną łazienką główną. Wszystkie pokoje wyposażone są w T V i szybki internet dla wygody gości. King size bed, masz tu wszystko, żeby czuć się zrelaksowanym.
King size bed, you've got everything here, guys, to feel relaxed. I've got a lot of energy right now, but I need to rest.
Mam teraz dużo energii, ale muszę odpocząć.
If I were to rest, I would use this bed for sure.
Gdybym miał odpocząć, na pewno skorzystałbym z tego łóżka. Teraz zobaczymy sypialnię numer dwa.
Now we're gonna see bedroom number two.
Każdy pokój w tej nieruchomości jest wyposażony we wbudowany system klimatyzacji wbudowany w ściany, który może zarówno chłodzić, jak i ogrzewać przestrzeń.
Every room of this property comes with a built-in aircon system incorporated in the walls, which can both cool and heat the space. All the bathrooms come with an underfloor heating system that is controlled by a controller on the wall and a special ventilation system.
Wszystkie łazienki wyposażone są w system ogrzewania podłogowego sterowany za pomocą sterownika na ścianie oraz specjalny system wentylacji. Nasza willa znajduje się zaledwie siedemset metrów od morza i jest otoczona pięknymi wysokimi górami porośniętymi lasami iglastymi.
Our villa is located only seven hundred meters away from the sea, and it's surrounded by beautiful high mountains covered with coniferous forests. Distance to the nearest city center in Calpe only six kilometers away.
Odległość do najbliższego centrum miasta w Calpe tylko sześć kilometrów.
Distance to the famous city of Benidorm, also called the Spanish Las Vegas, eleven kilometers.
Odległość do słynnego miasta Benidorm, zwanego także hiszpańskim Las Vegas, jedenaście kilometrów.
Distance to the nearest golf course is only six kilometers.
Odległość do najbliższego pola golfowego wynosi tylko sześć kilometrów. Odległość do jednego z największych parków spotkań w Japonii i Europie, Terra Mítica, piętnaście kilometrów.
Distance to one of the largest meeting parks in Spain and Europe, Terra Mítica, fifteen kilometers.
To dzieło sztuki kosztuje tylko osiemset dwadzieścia pięć tysięcy euro, a umowa rezerwacji wynosi do dwudziestu tysięcy euro.
This piece of art is only eight hundred twenty-five thousand euros worth, and the reservation agreement is up to twenty thousand euros. You can also buy the property online, and even if you're not a resident in Spain, you can ask for a three percent annual rate mortgage with a down payment of thirty to forty percent of the total price.
Możesz również kupić nieruchomość online, a nawet jeśli nie jesteś fanem rezydencji, możesz poprosić o trzyprocentowy roczny kredyt hipoteczny z zaliczką w wysokości od trzydziestu do czterdziestu procent całkowitej ceny. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten film.
I hope you've all enjoyed this video. If you did so, just make sure to give us a thumbs up and not forget to subscribe to our YouTube channel to receive new alerts on the new best real estate properties in Spain.
Jeśli to zrobiłeś, po prostu daj nam kciuki w górę i nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału YouTube, aby otrzymywać nowe powiadomienia o nowych najlepszych nieruchomościach w Hiszpanii.
And remember, W T G Spain dot com, all new properties, like you know, in one portal.
I pamiętaj w w t g spain kropka com wszystkie nowe właściwości, jak wiesz, w jednym portalu.